Proszę Państwa, jeszcze chwileczkę musimy poczekać. Malutkie chochliki przyszły i pomieszały wszystko.
Słuchajcie dzieci, troszkę jeszcze dzieci za chwilę do nas przyjdzie razem ze smokiem i myszką Miki. Także dzieci, słuchajcie, ci pierwsi, co tutaj są koło mnie, trzy kroki do tyłu, no. Raz, dwa i te z boczku też, słuchajcie dzieci, trzy kroczki do tyłu. Raz, dwa i trzy. Jeszcze chwileczkę poczekamy. Nasze maskotki razem z dziećmi idą, także dosłownie 2 minutki i wszyscy będziemy już w komplecie.
Jest nasza pierwsza maskotka. Tutaj sobie dzieci stańcie, a z mojej lewej strony docierają nasze smoki i z tymi dziećmi, właśnie z tymi dziećmi, które będą chodzić do nowego przedszkola, które razem wspólnie za chwilę otworzymy. Proszę przepuścić razem smoka razem z dziećmi. Zgromadzonych tutaj Państwa. W szczególności witam pana burmistrza Adama Ciszkowskiego.
Bijemy, brawo, bijemy.
No brawa, brawa, nie krępować się, bardzo ładnie. Witam oczywiście dyrekcję, witam wszystkich radnych, witam rodziców, a oczywiście w szczególności witam małych przedszkolaków. No, klaszczemy dzieci, klaszczemy, to dla was te oklaski, tak. Serdecznie wszystkich witam i oddaję głos panu burmistrzowi.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, czcigodni księża, pani dyrektor, panie przewodniczący, szanowni państwo radni, drodzy rodzice i drogie dzieci. Dziś finalizujemy jedną z najważniejszych inwestycji w ostatnich latach w gminie Halinów, otwarcie nowego przedszkola miejsko-gminnego. Dzięki tej inwestycji już dziś zespół szkół w Halinowie ma 150 miejsc dla najmłodszych mieszkańców naszej gminy. Ta inwestycja kosztowała nas wiele, prawie 2 miliony złotych. Udało się dzięki ogromnemu zaangażowaniu pracowników Urzędu Miejskiego w Halinowie pozyskać środki unijne, środki zewnętrzne na wyposażenie tego przedszkola, za co bardzo serdecznie dziękuję. Z tego miejsca chciałbym podziękować również wszystkim tym, którzy przyczynili się do powstania tego oto pięknego obiektu. Przede wszystkim bardzo dziękuję Radzie Miejskiej w Halinowie, panu przewodniczącemu Marcinowi Pietrusińskiemu, wszystkim radnym, zwłaszcza radnym z Halinowa, za wykazanie inicjatywy i ogromną determinację w przeprowadzeniu tej inwestycji. Bez was nie byłoby nas dzisiaj tutaj, nie byłoby tej pięknej imprezy. Chciałem również bardzo serdecznie podziękować pracownikom Wydziału Inwestycji Urzędu Miejskiego w Halinowie z panem wiceburmistrzem Adamem Sekmistrzem na czele, który dzisiaj tutaj ze swoją córeczką jest obecny. Bardzo dziękuję, panie burmistrzu, za wzorowe wykonanie tej inwestycji. Również chciałbym bardzo serdecznie podziękować obecnej tutaj pani dyrektor Ewie Dziumak, bez której też ta inwestycja nie byłaby możliwa. Pani dyrektor, również bardzo serdecznie dziękuję. Prosiłbym w tym momencie, by tradycji stało się zadość, księdza proboszcza Roberta Szewczyka o poświęcenie tego oto pięknego, nowego przedszkola. Bardzo proszę, księże proboszczu, wykonanie ceremonii. Dziękuję.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Dzisiaj wzywamy Bożego błogosławieństwa nad tym przedszkolem. Modlimy się, aby ci, którzy tutaj będą zajmowali się wychowaniem dzieci, byli obdarzeni Bożym błogosławieństwem, światłem Ducha Świętego i mądrością. Panie Boże Wszechmogący, wysłuchaj nasze modlitwy i spraw, niech w tym domu przeznaczonym do wychowania dzieci wszystkie dzieci, nauczyciele, rodzice byli przeniknięci światłem Ducha Świętego, Twoim błogosławieństwem i wszelką łaską, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Moi drodzy, tutaj w tej książce jest jeszcze bardzo wiele modlitw na tę okazję, ale myślę, że lepiej będzie, jeśli pomodlimy się w sposób dłuższy, jakiś bardziej, nazwijmy to wyczerpujący już w kościele, żeby tutaj nie zabierać czasu. Także zapraszam wszystkich rodziców, wychowawców tego przedszkola, dzieci w pierwszy piątek miesiąca, czyli w najbliższy piątek na 18 podczas nowenny będzie msza święta w waszej intencji odprawiona. Uwaga, woda święcona. Komuś ten obiektyw nie.
Szanowni Państwo, poprosiłbym teraz o oficjalne przecięcie wstęgi. Zapraszamy tutaj pana przewodniczącego Marcina Pietrusińskiego, panią dyrektor i naszą Juleczkę, która nam pomoże.
I jeszcze Piotrusia poproszę.
I Piotrusia zapraszamy, tak? Każdy.
Dzieciaczki, bierzemy nożyczki. Dla was są te małe.
Ja na chwilę oddaję głos prowadzącemu.
Teraz wielka chwila dla wszystkich rodziców, wszystkich tutaj obecnych i oczywiście dla przedszkolaków.
Przecinamy. Wszystkie trzy, tak jak kolory tęczy.
I wielkie brawa, przedszkole oficjalnie otwarte.
Pan dyrektor na pamiątkę.